Przestań szukać szczęścia w tym samym miejscu, w którym je straciłeś. Twoja przyszłość kształtuje się przez to, co robisz dzisiaj. Bez pewności siebie jesteś jak ptak bez skrzydeł. Słuchaj rad wszystkich, ale działaj tylko według tych, którzy osiągnęli swój cel. Czasem prawda nie jest gorzka, tylko sposób jej przekazania. Nigdy nie złość się na coś, czego nie możesz zmienić. Ciężka praca to jedyna rzecz, która nigdy cię nie oszuka w wynikach. Nigdy nie dręcz się przez kogokolwiek. Oczekiwania wobec innych są szkodliwe dla twojego życia. Kochaj siebie, bo jesteś jedyną osobą, która zawsze będzie z tobą. Nie bądź otwartą księgą dla ludzi. Rób najlepsze rzeczy w najlepszym wieku, aby najlepszy dzień życia stał się twoim przeznaczeniem. Jeśli chcesz się uczyć, każdy błąd będzie dla ciebie lekcją. Prawdziwi przyjaciele stają się widoczni, gdy jesteś na dnie. Najłatwiejszy sposób na zniszczenie swojej pewności siebie to ciągłe łamanie obietnic danych sobie. Doświadczenie jest nauczycielem wszystkiego. Nie wierz zbyt szybko w to, co słyszysz, bo kłamstwo rozprzestrzenia się szybciej niż prawda. Spokój zaczyna się wtedy, gdy kończą się oczekiwania. Wiedza da ci siłę, ale charakter da ci szacunek. Wszystko przychodzi we właściwym czasie, bądź cierpliwy. Rozwój nie dzieje się w strefie komfortu. Pewność siebie buduje się, stawiając czoła temu, czego się boisz. Nie bój się tracić ludzi, bój się stracić siebie, próbując zadowolić wszystkich wokół. Ślepa ufność często prowadzi do zdrady. Nie pozwól, by zachowanie innych zniszczyło twój wewnętrzny spokój. Nie ma rozwoju bez bólu.
Gdy dojrzewasz, zdajesz sobie sprawę, że cisza jest potężniejsza niż udowadnianie swoich racji. Gdy mówisz, powtarzasz tylko to, co już wiesz, gdy słuchasz, możesz nauczyć się czegoś nowego. Cisza i uśmiech to najlepsza odpowiedź na zniewagę. Twoja przyszłość jest odbiciem decyzji, które podejmujesz dziś. Wybieraj mądrze. Nie narzekaj, po prostu buduj siebie. Życie staje się łatwiejsze, gdy usuniesz z niego negatywnych ludzi. Nie marnuj słów na ludzi, którzy zasługują na twoje milczenie. Czasem najpotężniejsze, co możesz powiedzieć, to nic. Nie wstydź się swoich porażek, ucz się na nich i zaczynaj od nowa. Jeśli szukasz spokoju, bądź cichy. Jeśli szukasz mądrości, bądź milczący. Jeśli szukasz miłości, bądź sobą. Ten, kto walczy, jest lepszy od tego, kto nigdy nie próbował. Nie martw się tym, co ludzie mówią za twoimi plecami, bo Bóg pobłogosławi cię przed nimi. Twoja energia przedstawia cię, zanim jeszcze cokolwiek powiesz. Nawet najmniejsze kłamstwo może zniszczyć największe zaufanie. Sukces zwykle przychodzi do tych, którzy są zbyt zajęci, by go szukać. Najlepszą zemstą na kimś, kto cię obraził, jest zachowanie spokoju, odniesienie sukcesu i uśmiech. Pozwól, aby twoje życie było odpowiedzią.